Isamu wypowiedział się na temat swojego podejścia do Konopskiego oraz tworzonych przez niego materiałów. Patec zdradził, ile wydał na zdobycie wszystkich szczytów Korony Ziemi. Platforma KICK przynosi straty, zapowiadają wprowadzenie reklam. Skolim poinformował, że to nie z muzyki i setek koncertów zarabia najwięcej. A Konopski przekazał, że rozpoczynają się jego sprawy sądowe z Dubielem i Stu. Zacznijmy dzisiaj trochę inaczej, ponieważ główny temat dotyczy zarówno Isamu, jak i Konopskiego, więc najpierw pokażę wam informacje odnośnie spraw sądowych Mikołaja. Powoli kończymy 2025 rok, który podobnie jak poprzedzający go 24 obfitował w informacje odnośnie problemów prawnych, zainteresowania polityków twórcami internetowymi, czy oczywiście pojawiających się pozwów pomiędzy influencerami. Oczywiście mieliśmy kilka, jak niewiele zapowiedzi, że jeden twórca czy influencer będzie pozywał drugiego za jakąś medialną wypowiedź, natomiast albo były to rzucane hasła, albo po prostu wszystko się jeszcze toczy, bo właśnie temat czasu jest tutaj kluczowy i bardzo losowy. W kwietniu pojawiła się informacja, że Marcin Dubiel wygrał w pierwszej instancji z Sylwestrem Wardęgą, a następnie, że będzie apelacja. Tak więc sporo osób zaczęło się zastanawiać, jak wygląda sytuacja u Konopskiego, który wtedy w swoim materiale przekazał, że sprawa jeszcze nawet nie ruszyła.
Was informowałem, również zostałem przez Marcina pozwany. I wygląda tak, że od półtora roku w zasadzie nic się nie ruszyła. Została jedynie przeniesiona z Dzierżoniowa do Wrocławia, z Wrocławia do Warszawy. No i tam w sumie stoi w miejscu i nic się z nią aktualnie nie dzieje. Jest tak jakby w kolejce.
Mikołaj informował wtedy, że jest spokojny, bo uważa, że wiele rzeczy przemawia za nim, a wczoraj, czyli około 8 miesięcy później na jego Instagramie pojawiła się odpowiedź na pytanie, ile masz aktualnie wytoczonych pozwów. No i cytując odpowiedź od Stu i Dubiela, parę dni temu ruszyły procesy, więc trzymamy kciuki, żeby ich porobić w 2026 roku. Jest to ciekawa informacja, ponieważ świadczy o tym, że sytuacja sądowa Konopskiego, czyli pozwy w jego stronę kierowane, dotyczą tylko osób, których wątek omawiał w pandorowym filmie, a nie pojawiły się po prostu jakieś inne pozwy związane z innymi kompletnie publikacjami. Natomiast jakiś czas temu pojawiła się zapowiedź filmów bardziej w stylu dokumentalnym. No i wczoraj na pytanie, czy szykuje się jakiś mocny dokument w najbliższym czasie, odpowiedział: rozpocząłem w tym roku pracę nad kilkoma materiałami, ale później odstawiłem je na bok, bo nie były wystarczająco dobre. Może wrócę do nich niedługo. Oraz dodał, że jak ktoś ma jakiś ciekawy temat wart uwagi do takiego materiału, to prosi o kontakt. No i tutaj przechodzimy do głównego tematu, również dotyczącego Konopskiego, ponieważ Isamu wypowiedział się na jego temat. Żeby lekko wprowadzić, chociaż zapewne nie jest to tak potrzebne, ale po prostu podejmowane tematy przez Konopskiego nie idą w parze z działaniami wielu influencerów i streamerów i nie chodzi tutaj o to, że Isamu robi coś typowo złego, ale o fakt chociażby nagłaśniania i być może w przyszłości spowodowania tym zmian na rynku internetowego hazardu, obecnie po prostu nazywanego skrzynkami lootboxami. Temat oczywiście bardzo znany i można też powiedzieć, że temat rzeka, ale bardziej dzielący osoby na dwie części. Po prostu streamerzy reklamujący i twórcy mają jedno zdanie co do tych lootboxów, a inni, którzy tego nie reklamują, zwykle mają odwrotne zdanie lub po prostu jest im to obojętne. To powiedzmy, że jest trzecia grupa, ale w przypadku wielu streamerów, którzy mają inne zdanie niż Konopski, pojawiają się negatywne wypowiedzi na temat jego działań i często uszczypliwych wstawek w ich stronę.
Halloween rozpoczniemy od upiornego tematu, czyli Największego koszmaru CS-owych skrzynkowców. Tak jest, proszę Państwa, wyczuwam trzask niepłaconych alimentów oraz spadnięcie z rowerka setek skrzynkowych kanałów z polskiego YouTube'a.
No i przypominając, Isamu wtedy w komentarzach pod materiałem odpisał, że cytując klasyka, będzie dobrze, wesołego Halloween, a Konop odpowiedział, trzymaj się skrzynkus. Tak więc w teorii wymiana zdań z sygnałem braku złych emocji w swoją stronę, a wczoraj Isamu w czasie swojej transmisji, podczas której oglądał najnowszy materiał Konopskiego, odpowiedział na pytanie, czemu oglądasz tą społeczniarę, co cię hejtuje.
Czemu oglądam tą społeczniarę, co mnie hejtuje? Kurwa, ja go znam trochę z Reala. Ja wiem, że on ma misję, syndrom Boga i w ogóle go tam kurwa sprawczość nosi, on musi, wiesz, być idealny, klarowny i tak dalej. Kurwa, ale ja mu na przykład też wysłałem ciuchy Riski, od niego wziąłem te musi, bo byłem ciekawy. Ja to tak kurwa, on mi aż tak źle nie zrobił. To, że nagrał skrzynkę, no bo on tego nie zrobił, to zrobił to ktoś inny, kurwa. Tak szczerze. Mi nie zrobił krzywdy, kurwa. Także ja neutralny stosunek do niego mam. Nie wiem jak wy, ja mam neutralny. Mnie bardziej, nie wiem, inni wkurwiają.
<laughs> I powiedział.
No, są bardziej wkurwiający.
Kto bardziej irytuje Szymona, tego nie wiemy, ponieważ na tym zakończyła się wypowiedź. Natomiast pozostańmy jeszcze na chwilę w temacie jego transmisji. Transmisji, które są od pewnego czasu nowością i pojawiają się dość ciekawe wypowiedzi, jak chociażby nazwijmy to aktualizacja wątku poloteryjnego i tego, że nie może rozmawiać z niektórymi osobami.
A właśnie, pytanie, wy możecie z Kolą rozmawiać?
Nie. Nie.
Już ponad rok nie możecie gadać.
Tak.
No. To jest upośledzone.
Z Boxdelem nie mogę rozmawiać, Detailer też, z Golą.
No z nikim. No, tylko ze sobą w tej sprawie.
Detailera najbardziej ubolewa, że z MGP nie może sobie pogadać.
<laughs> Jebany.
Z Buddą nie może gadać, ale on nigdy z nami nie chciał gadać. Tak sam z siebie chyba rzadko. Chyba z dwa razy z nim w życiu pisałem.
Tak?
No nie, bo Budda ma swój świat, tam on sobie żyje tam w swoim świecie i dobrze sobie, że tak robi, no bo sobie ograniczył dostęp do siebie i se leci, nie?
Łącząc tą wypowiedź z wieloma innymi, jak chociażby Taleksi całkiem niedawno, to sprawa cały czas jest na etapie działań prokuratury i w tym przypadku Isamu oraz Detailer zapewne z uwagi na wspólne wcześniejsze działanie i być może biznesy mogą się kontaktować, tak samo jak ma to miejsce w przypadku włodarzy Fame, czyli z medialnych osób Wojtka Goli i Boxdela, których widujemy nawet na wspólnych transmisjach. No i ostatnia kwestia w przypadku transmisji Isamu, ale całkiem ciekawa, ponieważ otrzymał nietypowy prezent psa robota.
Spróbujcie!
Kurwa, kopot znowu.
Jak on to zrobi, to mnie pojebie.
Oj, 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 oj. Ej! Cześć, próbuję!
Robot zachowujący się zdecydowanie inteligentnie i dostosowany do używanego języka, czyli po prostu polskiego, natomiast reagujący na polecenia i dość kreatywnie odpowiadający, ponieważ jest podłączony pod sztuczną inteligencję, to znaczy ChatGPT. Tak więc rozmawia z właścicielem, czy za nim na przykład podąża.
Stań na przednich łapach dla widzów.
Ej.
Co więcej, bazując na tym, co widziałem, przewijając transmisję, wykonuje polecenia, robi jakieś sztuczki, ogólnie wygląda na dość kreatywny, można powiedzieć, robot, to znaczy psa. No i na transmisji pojawiła się również odpowiedź, ile taki pies robot kosztuje.
20 ile? 20...
4?
24 koła.
Zmieniamy temat, ponieważ Skolim poinformował o rezultacie sprzedażowym swojego sklepu, porównując to z działalnością muzyczną. Skolim jest zdecydowanie ciekawym artystą pod względem jego aktywności medialnej. Nawet na TikToku możemy zobaczyć jego transmisję live, gdzie rozmawia i łączy się po prostu swoimi fanami, ale również jest biznesmenem, który całkiem niedawno wystartował ze swoją siecią stacji benzynowych, a przynajmniej z pierwszym punktem promowanym jako paliwo po 5 zł 19 groszy. W wywiadach informował wtedy, że nastawieniem jest zarówno najtańsze paliwo, jak i możliwość zakupu na stacji jego własnych produktów, jak chociażby perfumy. Najciekawsza jest jednak sama skala jego działalności. Zacznijmy od koncertów. W 2024 roku informował, że zamknie rok z 458 koncertami, a na 2025 rok planuje ich minimum 500. Stawka to okolice według przekazów 30 tysięcy złotych, chociaż kwota nie padła, więc być może jeszcze wyższa. Tak więc media spekulują, że z samych koncertów Skolim zarabia w okolicach 15 milionów złotych. Natomiast wczoraj w nowym podcaście o nazwie Plusik, gdzie prowadzącym jest Wojtek Gola, gościem również oprócz Skolima był Meduza, no to Skolim stwierdził, że z muzyki, czyli koncertów oraz dochodów z opublikowanych utworów zarabia mniej niż ze swojego sklepu.
Że ten fakt ma miejsce, zarabiam bardzo dużo. Natomiast sklep Skolim przynosi większe przychody niż ja muzycznie grając w sierpniu 66 koncertów, mając ZAiKS-y, mając YouTube'a, mając Spotify i większość tych spływów finansowych większościowo do mnie spływa, to zarabia więcej, co jest mega.
No i pojawiła się informacja, że perfumy sprzedaje też na własną rękę, to znaczy postawił w galeriach automaty z perfumami, no czy teraz po prostu na stacji. Natomiast poinformował również, ile flakonów perfum udało mu się w półtora roku sprzedać.
Myślę, że 300 tysięcy sprzedanych flakonów temperatury i ponad 150 BB City, że okazało się fajnym sukcesem.
Dużo.
Bazując więc na przekazach Skolima, jest to olbrzymi sukces biznesowy, który wystąpił w naprawdę szybkim tempie. Przypominając, lekko ponad 3 lata temu Skolima mogliśmy zobaczyć debiutującego na gali Prime MMA w wygranym starciu wtedy z Jasiem Kapelą.
Ale sam się na to zgodziłeś, więc teraz będziesz cierpiał.
Tak.
No. Już wkrótce.
Co za świr. To jest niesamowite.
A ty jesteś świrem, że wychodzisz do oktagonu bez jednego sparingu i przygotowania się żadnego.
Odważny jesteś.
<laughs>
Przechodzimy do świata streamingu, ponieważ Kick obecnie ma przynosić straty i planowane jest wprowadzenie reklam. Krótka informacja sprzed kilku dni, ale wydaje mi się, że gdzieś wcześniej się przewijała w jakichś innych rozmowach, natomiast jest to po prostu świeża wypowiedź właściciela Kicka. No i co istotne dla widzów oglądających transmisję właśnie na Kicku, dotychczas jedną z największych zalet platformy był brak reklam wyświetlających się odbiorcom i przerywających oglądanie po prostu transmisji. Jednocześnie streamerzy dobrze zarabiali, więc po prostu nikt na ten fakt nie narzekał. Nie będzie to jednak trwać zawsze, ponieważ właściciel Kicka Eddie przekazał, że w pewnym momencie pojawią się reklamy i żeby odbiorcy cieszyli się obecnym jeszcze momentem bez reklam. Nie wiadomo jednak, kiedy zostaną wprowadzone, natomiast jest to ruch dlatego, że po prostu w chwili obecnej platforma przynosi straty.
Like at the moment, Kick, loses a little bit of money, and sure, that's whatever, right? But at some point, it does aim to add ads. So.
Jak to będzie wyglądało, zobaczymy. Reklamy mają nie być nachalne i to jest ich priorytet. Natomiast sporo osób łączy pojawienie się reklamodawców z powolnym ograniczeniem wolności wypowiedzi, a bardziej nakierowaniem regulaminu w taką stronę, żeby zewnętrzny reklamodawca nie bał się promować swój produkt na Kicku i na transmisjach osób tam streamujących. Natomiast twierdzenie o przynoszeniu strat musimy traktować z należytym dystansem, bo platforma została stworzona zamiarem umożliwienia bez ograniczeń regulaminów reklamowania kasyn, w tym tego należącego do Ediego. Zmieniamy temat na bardziej YouTube'owy, ponieważ Patec zdradził, ile kosztowało go wyzwanie zdobycia wszystkich szczytów Korony Ziemi. Informacja z przedwczoraj, natomiast być może akurat nie trafiliście na Q&A Pateca wraz z informacjami, a tak dokładnie to tabelą kosztów wszystkich jego wysokogórskich wypraw. Patec nie skupił się jednak zbytnio na dokładnym słownym przedstawieniu tabeli i tutaj jest kilka ciekawych informacji. Ponad 2 miliony złotych kosztowało go zdobycie 9 szczytów Korony Ziemi. Zdecydowanie najdroższa była wyprawa na Mount Everest, czyli 650 tysięcy złotych, a najtańsza na Mont Blanc, znajdujący się w Europie, czyli prawie 5 tysięcy złotych za montaż jednego filmu. Zdecydowanie ciekawym aspektem jest wspomniany montaż, czyli część już po samych wyjazdach. No i tutaj razem 310 tysięcy złotych. Stanowi to drugi największy wydatek po logistyce za 1 366 000 złotych, gdzie to Everest i Mount Vinson na Antarktydzie logistycznie kosztowały razem 1 000 000 złotych. Może pojawić się pytanie, czy naprawdę tyle to kosztuje dla każdej osoby. Natomiast Patec zaznaczył, że sam wydał bardzo dużo, z uwagi oczywiście na nagrania, korzystanie z agencji i nastawienie na szybką realizację wyzwań i przejście do kolejnych projektów.
Czy ze średnim budżetem da radę zrobić koronę ziemi? Szczerze, wydaje mi się, że ja leciałem chyba po jednej z droższych opcji, zawsze agencję, zawsze na bezpiecznie, zawsze z operatorem, także no mnie to wyszło dosyć sporo, ale na przykład wydaje mi się, że warto jest powiedzieć o osobie takiej jak Miłka Raulin, która zrobiła tą koronę ziemi dużo bardziej rozciągniętą w czasie i ona również robiła to w miarę budżetową.
Natomiast wspomniał o przykładzie Miłki Rowling, która zrobiła to w sposób ekonomiczny. No i według artykułów, co prawda z 2018 roku, więc kwota zapewne się różni przez samą nawet inflację, cały projekt dotyczący Korony Ziemi kosztował Miłkę 500 000 złotych. Na dzisiaj to tyle, jeśli macie podbicia, jest poniedziałek, więc je zapewne macie, to szczególnie o tej godzinie. Jeśli chcecie je oczywiście tutaj wykorzystać, no to zostawcie lajka na aplikacji mobilnej lub sekcji komentarz do boku i podbicie ten materiał. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6, niekiedy przed, niekiedy po, macie tutaj takie treści na kanale. W tym momencie muszę mówić tak, bo naprawdę mi się ten czas rozjeżdża, ale wspominam o tym zawsze, tą końcówkę sobie jeszcze kilka sekund dobijam. Tu się wyświetla miniatura z wczoraj, do której również was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.